Witam serdecznie, kłaniam się nisko, z tej strony Łojciec i zapraszam Was na drugi odcinek z gry Get Out. Powiem Wam szczerze, jestem w lekkiej kropce, ponieważ odrodziwszy się w miejscu, w którym zginąłem ostatnio, odrodziłem się bez deski z gwoździami, jestem całkowicie bezbronny. Z tego, co ja tutaj widzę, wszedłem w posiadanie... Kurwa.
He's got a gear on him. I've got to get it off him.
Latarki. On ma jakieś koło zębate, które ja muszę zdobyć. Dobra, walnę to. Czekajcie, ja mogę z tego skorzystać, natomiast... O. To łazi to dziadostwo. Dobra. Wychodzę, bo tu się skikrałem. Wiem, że to powoduje, że ten gnój...
Bastard is sensitive to noise.
Dawaj tu. Kurwa, <laughs> nie mogłem zabrać. Uciekam. Czekajcie, czy to za mną przyleci. O kurwa, gdzie, skąd to się wzięło? Gdzie to mnie zabiło? <laughs> To jest masakra. Dostałem chyba z okna. No dobra. <laughs> Ja pierdzielę. Ta gra jest tak durna. Ludzie, trzymaj tam mnie. Tu są rozwiązania rodem z jakiejś po prostu pierwszych gier VR-owych. Dobra, spierdzielam tu. Znowu się tu schowam. Kurde, nie, no bez jaj, człowieku. <laughs> Litości. Zabity drugi raz, game over. Dobra, muszę spróbować czegoś innego. Powiem wam, że najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja nie mam żadnej broni, dzięki której mógłbym tutaj się bronić przed nim. Nie wiem czemu, wiem gdzie jest, natomiast żeby się dostać do tej broni, do tej skrzynki... Dobra, spierdzielam stąd. No walnij. Dobra.
This bastard is sensitive to noise.
Tu jest broń. Co to jest? Dobra, spierdzielam stąd. Tu mam jakieś kółka. Kurwa! Coś mnie goni? Coś mnie chyba goni. Ja pierdolę. Za zjebana gra. Dobra, bo ja sam sobie tutaj napędzam. Też jest jakieś kółko. Ile mam tych kółek zebrać? Nie mam się czym bronić.
A kurwa! Won dziadu! Nie mogę. Nie mogę, nie mam nic go pokonać. Kurwa mać. Muszę sprawdzać tutaj te... Ja jebie, tutaj to jest ten potwór znowu. Tam jest drugi. Dobra, tamten schodzi. Nie! Dobra, przebiegłem koło niego. Kurwa, co ja mam zrobić tutaj? On teraz w ogóle nie reaguje. Tragiczna jest ta gra. Gdzie jest ten dziadek stary, którego tutaj mijałem kilkakrotnie? <laughs> Ja pierdzielę. Ja tego nie skończę, tej gry. Pomimo tego to, że chyba nie jest za długi tytuł. Gdzie to jest ten debil? Tam. No dobra. Tu ciągle jakieś odgłosy mi dochodzą. Czy ja mogę to jakoś... Kurwa, co ja mam tu zrobić? O, to mnie zauważyło znowu. Zobaczcie, teraz będzie mnie zabijał. Czekajcie, tu było jakieś jeszcze miejsce, którego nie zwiedziłem. To jest w ogóle bez sensu, co on robi?
Gotta get it off.
Dobra, wpadł gdzieś. Dobra, koniec. Dostałem kółkiem, poszedłem na raz. Ja pierdzielę, o co tu chodzi? Gdzie ja mam iść, co ja mam zrobić? Ewidentnie powinienem mu chyba to kółko <laughs> zabrać, natomiast podszedłem do niego i kompletnie gnój nie reaguje na te moje amory. Gdzie on jest? Gdzie ty kurwa jesteś? O, jest tu.
This bastard is sensitive to noise.
Dawaj to! Kurde. Dobra, spierdzielam, bo mi nie odda tego. Czekajcie, sprawdzę tutaj jeszcze te cele. O kurwa, tu jakiś inny jest. Tu też jest kółko, czyli tu chyba bardziej chodzi o to, żeby zdobyć Kurwa, tu się utknąłem.
He's got a gear on him. I've got to get it off him.
Dobra, dostałem. Muszę zebrać kółka. Do czego nie wiem sam, chciałem się stąd wycofać. O Jezus. Pasjonujący tytuł. Najgorsze jest to, że ja nie mogę sobie tej latarki... Dobra, wyjdźmy stąd.
Gotta stay sensitive to noise.
W zasadzie stąd przyszedłem. W zasadzie nie wiem, po co mam tu wychodzić. Z nadzieją może, że znajdę ten przedmiot do walki. Chociaż ja nie wiem, czy jestem w stanie w jakikolwiek sposób walczyć z tym gnojem, który mnie tu notorycznie zabija. To jest ta zasrana śmieszna mapa. Tu w zasadzie ta mapa to jest tak malutka. To są te cele, kafeteria, alarm, ok. Gear Control Panel, czyli ja muszę się tutaj dostać. Czekajcie, czyli te kółka tu są. No to lepiej późno niż wcale. Tu są nawet oznaczone w jakiś sposób. No dobra, czyli tych kółek potrzebuję raz, dwa, trzy, cztery. Łącznie z tym, które posiada ten łeb. <laughs> Ha, pierdziele. Nie wiem, jak mu to zabiorę. Czyli to bardziej będzie się koncentrowało. Kurwa, coś tu skrzeczy. Na tym, żeby mu to zabrać. Kurwa, leci tu. Eee! <laughs> No co, będę musiał zginąć. Chciał czy nie chciał?
He's got a gear on him.
Eee! Kurwa, gnoju.
I've got to get it off him.
Czy on dalszy w ciągu za mną biegnie? No raczej tak. Dobra, spróbujmy tu. Ciężko będzie go unikać, bo nie da się go zabić. A pierdolę, już idzie. Tu można wejść? Kurwa, chyba nie można wejść. Te odgłosy mnie dobijają, bo nigdy nie wiesz, czy ta łajza jest za tobą. Tu jest ten dziodek, kuźwa, taki w tym... No dobra, spróbujmy się wydostać stąd. Gdzie on jest? Tu. Spierdzielamy. Spadaj, wieśniaku. Kurwa, biegiem, biegiem! Idziemy chociaż jedno kółko założymy.
Nie w tą stronę. Coś tu było napisane. 6. To nie jest 6. Co jest, kurde? <laughs> What the fuck? A, dobra. Czekaj ta. Nie do końca. Dobra, jest. Założone. Numer 1 jeszcze raz. 2, 3. 3 kółka. Łącznie z tym, które trzyma w łapie. Ech, kurde. Może dlatego też ta deska mi zniknęła, bo gdybym miał to, to i tamto. Ktoś tu leci. Dobra, idziemy dalej. No, trzeba próbować do skutku. Kurwa. <laughs> Co za gnój! Niezniszczalny, przenikający <laughs> przez ściany debil. O Boże, nie. Nie, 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 nie. Teraz kwestia tego, czy tamto kółko, które... Czekajcie, bo zaraz tutaj jest jakieś kółko. Czy ja w zasadzie mogę z nim spierdalać? <laughs> Kurwa, tylko teraz bez światła. Trochę ciężko. Kurwa, gdzie ja jestem? Dobra.
This bastard is sensitive to noise.
Lecimy. Zobaczymy przy okazji, czy tamto kółko również już... Nie tu. Za każdym razem ten sam błąd popełniam. Jest założone. To jest piąteczka. Piąteczka, szósteczka, siódemeczka, dziewiąteczka, ósemeczka. Dobra, czyli jeszcze dwa kółeczka. Dobrze, że to się zapisuje, że to nie od nowa. Bo mi się mógł trochę wkurzyć. I no i trochę mnie wkurza. Zobaczcie, tutaj coś lewituje. Trochę mnie wkurza to, że mi latarka upada. Czekajcie, nie tu. Gdzie miałem iść? Tu. Czyli mogę teraz ginąć wielokrotnie. Po wielokroć. Kurwa! Won! Gdzie to jest bydle? Kurwa. Dobra, idziemy na górę. A nie, bo to na dole jeszcze gdzieś kółko było. Ja pierdzielę, gdzie ja wszedłem.
On biegnie za mną? Nie. Kurwa, biegnie za mną. <laughs> Bez latarki trochę słabo. Nie, tam jest, dobra. Czekaj, ta dobra, zejdę tutaj na dół. Bo wiem, gdzie jest jedno kółko. Tam gdzieś pobiegł. Mam? Biegnij, kurwa! Ja pierdzielę, to będzie najtrudniejsze. Bo w zasadzie źle zrobiłem, bo mogłem włączyć alarm, podbiec, zabrać kółko i uciekać z powrotem. W zasadzie mam dwa, potrzebuję jeszcze dwóch, czyli to będzie ostatnie, a to, które on posiada, będzie kolejne. Będzie kolejnym. No dobra.
This bastard is sensitive to noise.
Dobra, walić gnoja. Biegnij, kurwa, czemu ty nie biegniesz? Dobra, teraz weszliśmy w odpowiednim miejscu. Kurwa, nie tu. Oj, przenikanie, zapomniałem. Jest... Powiem wam szczerze, jest szansa, że mógłbym się dostać do tego pomieszczenia, przenikając tam, o. Natomiast, no zostało ostatnie. Nie wiem, jak ja się do tego mam zabrać. Spróbujemy drogą prób i błędów. Tak? Tak. Czyli będę musiał go w jakiś sposób tym sygnałem podbiec i zabrać. O ile to jest w ogóle możliwe. Czekajcie, bo on tu był. Ja pierdolę, zobaczcie, jak to przenika wszystko. Tam było zresztą napisane, że to jest małe studio, kurwa, ale ludzie. No nie, no bez jaj. Małe studio. I co z tego? I ja mam przez to, że to jest małe studio, i wybaczać każdego babola, który się pojawia w tej grze. Nie rozumiem tego. Tej filozofii małego studia. Zaraz dostanę gdzieś przez ścianę, przez łeb. Kurwa mać! Zapędziłem się za daleko, kurwa mać! Teraz dostanę na hita i koniec. Czekaj ta. Może zdążę.
Gdzie to kurwa jest? Ten żyryj. No dawaj to kurwa! <laughs> Nie mogę tego zabrać. Ja pierdzielę, co ja mam w związku z tym faktem zrobić? Nie wiem sam, co zrobić z tym mam. Słuchajcie, żeby to się dało rozwalić. Kurwa, dostałem. Dobra, zabity. Ja jebutam. Miałem tą deskę i mogłem te skrzynki rozwalać bez żadnego problemu. Chyba że mam gdzieś tu ekwipunku, ja się już nie połapałem. Może trzeba zatłuc tą istotę, może jest taka opcja. Sięgnę sobie tam w standardowe miejsca, gdzie zawsze się sięga w tych grach. Nie ma nic, kurwa.
This bastard is sensitive to noise.
Zobaczcie, tu coś jest. Ale nie dostanę się tam. Karate też nie pomaga. To nie wiem, co tu może pomóc. O, fuck. To jest istotny bubel, który mi troszkę utrudnia tu życie.
He's got gear on him. Gotta get it off.
Tu jest coś. Mógłbym to wszystko tu wytłuc. Tu są niby szkła porozrzucane, które... Jest, kurwa. W końcu. Gdzie to kurwa mnie uderzyło? No i to tak się zrobiło. Czy postać łatwa do ubicia. Dobra, biorę kija. Ja pierdzielę. Cała trudność... To tam się kurwa zadziało. Cała problematyczność polegała na tym, że za późno wpadłem na to, że można użyć butelki do... Kurwa, co jest? O kurwa! Ja jebie. Skąd to kurwa bydle się wziął? O, zginąłem znowu. Game over po raz 25. Jezus, ludzie, trzymaj tam mnie. Przynajmniej drzwi są otwarte.
Oczywiście można to zatłuc w prosty sposób. Aha, czyli tu już nic nie ma. Kurwa, butelka jest? Nie wierzę, no nie wierzę, no. Dobra, spierdzielam stąd. Rozbiłem butelkę i tym samym... No i co mam teraz zrobić? Kurwa mać! To gówno mnie goni. O, ja pierdolę znowu, no. Co ja mam z tym zrobić, ludzie? Dobra, teraz spróbujemy. Kurwa, siekiera. Dawać siekierę. Dawaj tu gnoju. Stanę tu i spróbuję z tym walczyć. Patrzcie, wszędzie siekiery porzucane. A ja kuźwa tu się skoncentrowałem tylko na tym. Czy dopiero się aktywuje w momencie? Dobra, lecimy. Walić to, trudno. Co będzie, to będzie. Kolejna próba. Mam nadzieję, że jest jakieś rozwiązanie tej beznadziejnie głupiej sytuacji. Kurwa, przestań. Jezus. Tu gdzieś stanę. Może będzie mi łatwiej walczyć, chociaż nie sądzę. Kurwa, co ja się tu muszę odpalić? Chodź tu, kurwa, gnoju. Kurwa, no nie, no bez sensu. Jak ja mam z tym walczyć? Nie, no to jest bez sensu. Nie ma tam alarmu. O, fuck.
Siekiera, dobra, niech będzie siekiera. Dobra, zobaczymy, co się tutaj... Dawaj, kurwa, gnoju. No i chuj na strzała, no. Baseball. Kółko i spadamy. Walić to wszystko, zobaczymy. Może... Kurwa. Kurwa, co to robi? Jest, wychodzę stąd. Pierdolę! Jebać was. Nie, no bez jaj. Coś tu idzie? Będę walił tym i tym. Nie mam co prawda latarki, natomiast muszę znaleźć tą wajchę. Czekaj, to mam to. Mam nadzieję, że tu będę już w miarę bezpieczny, w sensie takim, że to gówno czarne mnie nie będzie tutaj atakowało. Dobra, walić tą zapalniczkę. Tu się zamknęło za mną. Czekajcie, jest punkt zapisu. Oh. Dobra, zapisane. <laughs> Kurwa, jak tu to otworzyć wszystko?
Something tells me I still need to find a key.
No, find the key, no ale gdzie mam ten find the key znaleźć? Ty, kurwa, filozofię. Chiński filozof. Jakiś kurwa kibel. Cele więzienne.
To się da to kogoś otworzyć?
It's close.
Close, no naprawdę? Czekajcie, to się da rozwalić. No teraz dopiero widzę. O, cała ściana na hita. Kurwa, żebyś się nie podniósł, gnoju. Dobra, idziemy otworzyć. Co tam, kurwa, znowu? Ja pierdolę się, zaraz wywrócę. Pierdziele. Sorry, tak bluźnie, ale po prostu ręce opadają. Dobra. Jep. Zapiszę sobie, pozwolę sobie zapisać. <laughs> Chyba się zapisało, nie wiem. Dobra, sprawdzimy najpierw. O kurwa. Dobra, nic tu nie ma. Nic tam nie idzie, ale to, że nic nie idzie teraz, to on nic nie oznacza, bo za chwilę może coś iść. O, nie można otworzyć. Dobra, wchodzimy tutaj, ewidentnie. Dobra, otworzyła się cela. Co może sugerować, że...
He seems to be schizophrenic. He needs to be committed.
Ja pierdolę, ta latarka to jest tragedia. Latarka, mówię, ta żarówka. Ta zapalniczka.
Fucking lighter.
Tu już byliśmy. Coś się otworzyło, ale co? To się otworzyło. Nie, to się nie otworzyło. Czekajcie, bo ja coś mi tu umyka. Któreś drzwi nie odwiedziłem. Tego gnoja tutaj rozwaliłem. No tu się otworzyło. A pierdzielek jest.
Lighter.
Zamknęło mi się, aha, super.
His pathology is, special.
O kurwa. Aha, ten dos... Tak się teraz będziemy bawić. No dobra, idziemy. Eee, ha, ha, ha. Łapy się otwierają. Niemiło. Won! Łapy wstrętne.
Ici, tu te feras plein d'amis.
Kurwa mać. Daj ta spokój.
Jest. Wajcha. Czekaj, to, bo tu muszę...
What the hell is this?
Co to kurwa? O fuck! No ja pierdolę. Co się stało? Ej, zginąłem? Chyba... Kurwa, co jest ze mną? Game over. Ja pierdzielę. Jak ja miałem to przeżyć? Oh, Jezus, ludzie, trzymaj tam mnie. Robert, is that you? Takie mi wpadło trofeum. <laughs> Czekajcie, mam cokolwiek? Nie mam już... Nie mam już z...
Lighter.
Gdzie to mnie wypluło? O Jezus, daleko. Dobra, słuchajcie, kończę odcinek. Ta gra jest straszna. To jest zbagowany gnój. <laughs> Znowu nie mam niczego, czym mógłbym się bronić. Czekajcie, chyba że tu coś było. Teraz będę potrzebował czegoś, czym będę mógł rozbić tą skrzynkę. Jakby sama struktura gry jest w miarę prosta. Widzicie, tu potrzebuję wajchy, żeby się przestać dalej. Natomiast tam mi ta łapa utkwiła przez chwilę. Tu jeszcze nie ma tego gościa, którego zabiłem. Dobra, tak czy siak z mojej strony to wszystko. <laughs> Tragiczna, tragiczna gra VR-owa. Ojejku. Dobra, pozdrawiam was serdecznie. Zapraszam niedługo na kolejne spotkania. Także trzymajcie się, nara, cześć.